Ratuj nas, Chryste, gdy ginie naród ze swej woli. Choć ma przed sobą drogi przejrzyste, wtedy tak serce ogromnie boli. Ratuj nas, Chryste. Kiedy nas niemoc bezduszna zżera, choć nas wzywają prawdy wieczyste, pomóż Polakom fałsz odpierać. Ratuj nas, Chryste. Tym, co zaparli się Twego krzyża, wskazuj niebo jasne, przejrzyste, niech się do prawdy Twojej przybliżą. Ratuj nas, Chryste. Daj udręczonym narodom wojną koniec bitewnej drogi ciernistej, roztocz nad światem ciszę spokojną. Ratuj nas, Chryste. Ratuj nas, Chryste.